Już świt nadchodzi, nadzieja rośnie w nas. Policzmy nasze szeregi, rachunki wyrównać czas. Policzmy nasze szeregi, rachunki wyrównać czas. W rękach pochodnie, a w sercach święty gniew. Idziemy po was, zbrodniarze, wytoczyć z żył waszych krew. Idziemy po was, zbrodniarze, wytoczyć z żył waszych krew. Jest w nas ta siła, zmieciemy was z naszych dróg. Za nędzę, ból, poniewierkę zapłaci życiem nasz wróg.
Kamraci, a w tym roku, w 2022, 11 listopada, w piątek,
Spotkamy się
na Kraków!
w Krakowie!
Na Kraków!
Na Kraków.
Nie zadrży nikomu dłoń, litości nie będziemy mieć, łez w oczach nie dojrzy nikt. Gotuj się, wrogu, na śmierć.